Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes dwa.
Wszystkie te niebezpieczeństwa przypominają...
W tym odcinku lecimy sobie znowu do Sakaar, tylko ustalmy sobie punkt jakiś. No to może tutaj? Wyścig? Dlaczego nie? Dobra, zaczniemy sobie od wyścigu. Tylko potrzebujemy jeszcze kogoś szybkiego, żeby nam tam zabrał. Może być.
Pomożecie? Pomóżcie.
Akurat tamten punkt jest najbliżej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Szybko tam dotrzemy. Zrobimy ten wyścig i polecimy do kolejnego zadania. Może zagadki, może misji, a może wyścigu. Zależy, gdzie skończy się wyścig. Dobra, potrzebujemy coś. Samochód.
Dali całkiem niezły pokaz w Koloseum, nieprawdaż?
Taksa. Dobra.
Drony Kanga już nas nie śledzą. Znów możemy radośnie tańcować, jak nikt nie widzi.
Jedziemy. Minuta czterdzieści trzeba zrobić. Ale to nie powinien być problem. Aczkolwiek dość gwałtownie ta taksówka skręca. Być może wszystkie pojazdy tak jeżdżą.
Pomocy!
Ale jak na razie jest dobrze. Jeździmy sobie po Nowy Jork. Nowy Jork dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. No i już jesteśmy za połową.
Jak dzisiaj planują pogodę?
Czas też taki sobie. Ale powinienem się zmieścić w tym czasie.
Chyba znowu nam cybernet szwankuje.
Ostry zakręt. Wow. Oj, troszkę mi się auto rozsypuje. Dobra. Jeszcze kilka punkcików i będzie koniec w średniowieczu. No i mamy niezły czas.
Ładnie. Szkoda tylko, że nie mogę tym zapłacić rachunków.
Kapitan Brytania odblokowana. A my sobie lecimy dalej. No i co teraz? To co, chyba teraz... Może ta zagadka? A nie, tutaj jeszcze są zagadki. O!
Dobra, to najpierw y, zagadkę weźmiemy jedną, później drugą. Zagadki są zawsze na miejscu, więc nie trzeba zbyt daleko odchodzić. Właściwie to w ogóle nie trzeba. Zaraz będziemy lądować. Linie lotnicze doktora Strange'a.
Było bardzo miło. Bawimy się w chowanego. Z dziećmi. Niemiłe dzieci nas zamknęły. Powiedziały, że zamek nie do otworzenia. Wejść na budynek. Iść w górę. Więcej słupków.
Aha, chyba wiem, co trzeba robić.
Specjalny licznik.
Ale trzeba wziąć kogoś, kto dobrze skacze.
Trzeba szybko, jak król Majek.
Chyba ta chroniąca cytadelę Kanga bariera chyba zniknęła.
Gamora jest nawet niezła.
Czy ktoś zaprawdę zamierza go obalić?
Może i źle nas traktowano na początku, ale i tak nadal mamy swoje poczucie humoru.
Ja cię kręcę, co się stało? Nie, ale był odskok.
Zapewniam pana, że prowadzimy tylko skromny interes wycieczkowy. Sugestia, że przemycamy złote klocki, nie ma żadnego uzasadnienia.
Dobra, to, to będziemy musieli powtórzyć na pewno.
Drony Kanga już nas nie śledzą. Znów możemy radośnie tańcować, jak nikt nie widzi.
Nie spodziewałem się takiego skoku. Dobra, poczekamy chwilkę.
Nie trzeba było prosić. Tylko Majek naprawdę mądry.
Jeszcze raz. Okej. Dobra. Idziemy dalej, do góry. Dobra, jakoś się udało.
Dramoty jako atrakcje turystyczne? To ja już wszystko.
Ale to chyba się już nie uda. Mamy mało czasu. A może?
Kang to taki przeciętny.
Udało się, tak na styk. Dobra. Schodzimy w dół.
Dziękować. Ty może jesteś Sakarsą?
Klocek mamy. Lecimy dalej. Teraz tutaj mamy kolejną zagadkę.
Tutaj coś jest.
Nie wiem, jak można narzekać. Po lewej zaś widać Koloseum, zbudowane przez naszego wspaniałego obrońcę, wielkiego Red Kinga.
Coś mamy zbudować. Kafelki poukładać? Chyba tak.
Z własnego potu i cegieł zbudował ten wspaniały bastion nadziei.
Dobra. No i teraz to zrzucimy. Ta zagadka nie była trudna.
Był to jego dar dla niegodnych chłopów Sakaaru.
Hej, uważaj!
To jeszcze nie koniec.
Zapewniam pana, że pro... Co ty, co ty robisz? Przestań!
Spidey. Potrzebny Spidey.
Może gdybym miał pradawną moc, to by mnie trochę szanowali w biurze.
Otwórzmy ten bagażnik.
Uuu, to dla mnie.
Proszę, proszę. Czy to studnia? Gdzie papiery na to wszystko?
Nie wiem, jak ta studnia się tu znalazła, ale daję słowo, że pod tą podejrzaną stertą pudeł nic nie ma.
Chwilę. Nie mogę tego użyć?
Proszę wyjść z dramota.
Iron Man.
Doceniam entuzjazm, ale naprawdę nie chcę cię aresztować za współudział.
Tę skrzynię podarował mi sam król Artur.
Złote, teraz srebrne. A teraz ze szkła.
To nie to, na co wygląda. To iluzja optyczna. We śnie, twoim śnie. Nie masz na sobie spodni.
Ha?
Ja!
Hej, wracaj tu!
Dobra, to potrzebujemy Black Bolta. Król musi przemówić. Ciągle milczy.
Dali całkiem niezły pokaz.
No i mamy złoty klocek kolejny. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy misję bliziutko. Tutaj też jest misja jakaś. Ale po kolei. Najpierw to. I lecimy gdzieś tutaj na wyjazd do Nowy Jork.
Z helikarierem szło nam o niebo łatwiej.
I łatwiej to...
Żadna niespodzianka, że ilość zbrodni tylko wzrasta w tym całym wszystko jest teraz połączone i całkowicie pod moją kontrolą reżimie Kanga.
Kto by pomyślał, nie? Wziąć parę średnio przyjemnych gatunków, naiwność przeciętnego człowieka, dorzucić tyrana megalomaniaka z problemami, co innego można dostać?
Bez Coulsona i jego supermocy wykrywania przestępców nie dało się pokryć takiego obszaru, jaki zwykle zakładamy w podobnych akcjach.
Wszystkie portfele zagrożone, pościgi na ulicach, rock'n'roll gra na zmianę z jazzem, przestępczość sięga niemożliwych poziomów. Brakuje nam jednostek, ale skoro mamy pomoc, może jakoś będzie.
Jednak szybciej byśmy się uwinęli z jeszcze dwoma dodatkowymi agentami. Albo dwudziestoma. Co na to powiesz?
Pomogę.
Świetnie. Rozdzielimy się i załatwimy ich znienacka hurtowo. Twój przydział problemów powinien się pojawić na kompasie.
Pamiętajcie o kontakcie radiowym. Jeżeli nagle ucichniemy, zakładajcie najgorsze.
No to lecimy.
Chyba jesteś już tuż przy pierwszych koordynatach, tak? Widać coś?
Ale o czym ty mówisz? Ja już robię swoje drugie.
Nie, ja mówię do... Nieważne.
Króla zaatakował. O! Strange oberwał.
Ciekawe, czy w przeszłości ludzie myśleli, że teraz to będziemy mieć latające samochody.
Dobra, trzeba to kimś innym załatwić. A może weźmiemy tego Ironmana, który jest tutaj wszechstronny.
Dacie radę, Avengers. Ja w was wierzę. Protokołowi Ultimax. Jeśli ta część Nueva Jorku trafiła tu jako kawałek
Dobra, załatwione. Chyba? Tak.
Świetna robota. Teraz śpiesz się do tej drugiej awantury.
No ale spokojnie.
Lecimy dalej.
Jeszcze nie skończyłem z tymi tutaj.
Wiesz, że nie do ciebie mówię.
Pewnie, że wiem. Jesteś już na drugim miejscu? Pamiętaj o uśmiechu. W końcu dbamy o wizerunek sił tarczy.
Tutaj, tak, tak.
z Ultimaxem każdy dzień na maksie.
Mam nadzieję, że twoja wieża Kanga straciła tę swoją bańkę.
Dobra.
Służymy z uśmiechem, prawda? Nat? Natasza? Odbiór.
Więc e, pamiętasz ten numer z symbiontem w Oscorpie, który to już przenigdy nie miał prawa się powtórzyć?
Jeszcze ktoś? Symbiot?
No to tak jakby jestem teraz w niewoli symbionta.
Serio? Ale ci musi być wstyd!
Dobra, załatwione.
<laughs> No nie mogę.
Czy ktoś tu raczy już podejść?
Lecimy dalej.
Mam ochotę wziąć prysznic, jak tylko myślę, że to jest w okolicy.
Chyba nadal mam tu kilka spraw. Nasza pomoc tam do ciebie skoczy. Hej, skoro nie masz co robić, to może zobacz co z Nat. Zamilkła, a to nieciekawe.
Zajęta jest.
Cieszymy się, że jesteś.
O raju. Czyli symbiont ją wchłonął? To nie masz wyboru. Musisz bić, póki ich nie rozdzielisz.
Co się stało? Magia? Czy to czary?
Teraz ja.
Młodolarwy zawsze bawią, gdzie młodolarwom nie wolno. My jak młodzi, dużo mądrzejsi.
Ajajaj.
Kang to taki przeciętny imperator.
Znowu symbiot. Co, on nie ma kolegów, czy co? Jeszcze raz. Ile razy go trzeba uderzyć? Pokaż się.
Och, nigdy do tego nie przywyknę.
Dobra.
Ej, jesteś Barton?
E, ja wiem, że się z ciebie śmiałem i w ogóle, ale...
Teraz ma problemy.
Ale teraz to znów ciebie odwiedził symbiont?
Jest ich tu tyle, że... Nie... Ah!
Teraz on się bawi z symbiotem.
Mamy teraz nową zabawkę, co się tak dużo śmieje.
Czyżby? Słuchaj, może najpierw zapytaj, czy ci ją pożyczę. Szybko, zgnieć to, zanim ucieknie.
Teraz się mną zajmuje. Znowu. Ale jestem rozchwytywany teraz. Znowu. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra.
Uff.
Koniec.
Dobra, chyba na dziś już wystarczy.
Tak, też tak myślę.
Owszem, naprawdę zrobiliśmy swoje w temacie oczyszczenia Chronopolis, aż do wpadnięcia twarzą w bagno symbiontów.
A skoro o czystości mowa, naprawdę potrzebuję prysznica. Wszędzie mam tę paskudną maź. Oby mi się nie skończył jeszcze szampon antysymbiontowy.
<laughs>
Tak, po ostatnim razie nadal jest butelka. No dobra, dzięki za pomoc i za ocalenie naszych szacownych tyłów przed czarnym, grząskim losem.
Czarna wdowa odblokowana. No to co, na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!